Cześć, nazywam się Mariusz Zdunek, jestem inżynierem technicznym w Credin Polska. Na co dzień w mojej pracy zajmuję się wszystkim, co dotyczy naszego parku maszynowego. Od przeglądów do stawiania nowych linii produkcyjnych. Lubię swoją pracę, bo praca to ludzie, a jeżeli współpracuję się z fantastycznym zespołem, to nie ma sytuacji, z którymi byśmy sobie nie poradzili. Śmiało mogę powiedzieć, że praca to moja pasja, ale w moim życiu oprócz pracy jest jeszcze coś. Motocykle, które towarzyszą mi przez całe życie. Uwielbiam turystykę motocyklową, ale lubię także naprawiać, ulepszać, przebudowywać moje motocykle. Jazda na motocyklu to poczucie wolności, które narasta z każdym połkniętym kilometrem. Dźwięk motocykla to tak jakby odpalić ulubioną płytę zespołu rockowego. Zauważam tu pewną analogię do tego, co robię w pracy, gdzie na co dzień muszę dbać o stan techniczny naszych maszyn i również w mojej pasji, jaką są motocykle, to część warsztatowa jest niezwykle istotna. Dbam o to, aby wszystko było sprawne, a podróż bezproblemowa i bezpieczna.